гэта дзяцінство бо у меня патрастае маленький сын і а, у дзяцінстве для мянекі в этом береддзе калі человек паае толькі житьць раскрываются нейкіе новые сэнсы і гэты сэнсы в это по-першае нечаканое новое в свете дзіця ўспрымае свет як нешта зусім новое а доросло уже прызвычаўся такі погляд на свет, над нешта незвычайнае новае. гэта вельмі цікава. Ja mam punkt widzenia taki podwójny. Z jednej strony uważam go za bardzo wielką postać europejskiej i światowej kultury, a z drugiej strony też za kogoś, kogo znałem osobiście. Więc te, te dwa spojrzenia się tutaj spotykają, bo to, co w podręcznikach jest nie, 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 nieobecne, ja mogłem obserwować z bliska. Rozmaite jego nastroje, rozmaite kontrowersyjne sytuacje, także jego opinie, które nie zawsze były opiniami takimi zgodnymi z, z powszechnymi oczekiwaniami. Mój syn zdecydował w jednym momencie, żeby być szefem kuchni, mój brat zdecydował w jednym momencie, żeby być fizykiem, ja zdecydowałam w jednym momencie, żeby być autorem. he loved cheeseburgers okay and nothing is more american somehow than a cheeseburger and we were always going out and eating cheeseburgers together and and so he and he liked to wear jeans too you know so he he adapted to america in some ways he was american in some ways he was ching, ching. 是从里面的，你已经得到了就够了。怎样解释是读者的自身的事情，我不能够强迫你说我的诗歌就是什么意思，你们就要这样子去理解。这种行为是一种很专制的行为。Poets can improve. I think, for one thing, people's sense of care for each other and people's sense of care for other living beings and for the planet as a whole. Uh, to be uh, generous, compassionate, and open to all living beings, not just to human beings. Ja poznałem Ciesława Miłosza w Kalifornii w latach 80. On zawsze traktował młodszego e, autora, tak ja, jak e, normalnie otwarcie, żartował. I to bardzo dużo znaczy, bo nie, nie każdy wielki autor ma, ma, ma czas i e, tolerancję dla tych. much W końcu Czesław Miłosz wymyślił spotkanie Poetów Wschodu i Zachodu wspólnie z Wisławą Szyborską. Zaprosili do Krakowa blisko 20 poetów z całego świata. Od tego się tak naprawdę zaczęła ponowna wielka przygoda Krakowa ze światową literaturą. Jego mocny powrót na, świato, na światową scenę literacką i na światową scenę organizacji wielkich wydarzeń kulturalnych.